Siemanko ekipa, długo obiecywany odcinek na temat szukania sobie modeli, modelek do sesji zdjęciowych. I teraz tak, jeżeli jesteście tak na samym, samym jeszcze początku przygody z fotografią portretową, z fotografowaniem ludzi, na przykład do tej pory robiliście sobie tylko landscape'y, no to bardzo bym polecał po prostu zacząć od osób z najbliższego Wam otoczenia, czyli od znajomych i rodziny. No bo to będzie najłatwiej osiągnąć po prostu, nie mając jakby niczego w portfolio jeszcze tym portretowym do pokazania, żeby kogoś namówić na sesję. Niemniej jednak dalej warto się do takiej sesji oczywiście przygotować, zaplanować, przedstawić jakiś pomysł, bo to zawsze pomaga też drugiej osobie po prostu ją zachęcić do tego, jak widzą, że jesteście zaangażowani, że jesteście przygotowani, ale o tym jeszcze o planowaniu tego i jakby rozmowie z taką osobą pogadamy sobie chwilę później. Więc to jest jakby ten pierwszy krok, żebyście w ogóle cokolwiek mieli w portfolio, to polecam właśnie tak zrobić. Ja na samym <laughs> początku po prostu męczyłem wszystkich moich znajomych, wszystkich z rodziny, mam masę sesji i rodziców, i siostry mojej, i wszystkich kolegów, koleżanek, znajomych par. Po prostu czasami to myślałem, że mnie już tam uduszą, bo ja jak wychodziliśmy, nie wiem, do pubu, to ja brałem zawsze aparat i męczyłem, chodź tutaj mi staniesz, chodź spróbujemy tam coś zrobić. Na jakichś tam wyjściach, grillach, no po prostu wszędzie się starałem robić te zdjęcia i też właśnie ludzi prosić o to pozowanie dla mnie. Dzięki temu szybko nabierałem tego doświadczenia, no i też właśnie rozbudowywałem portfolio. Jeżeli już mamy ten pierwszy krok ogarnięty, to wtedy możemy zacząć myśleć o tym, żeby szukać gdzieś osób troszeczkę dalej, troszeczkę szerzej. I jeżeli chodzi na przykład o temat tak rodzinkowy, bo ja bym to trochę tak rozdzielił, to facebookowe grupy są całkiem fajnym miejscem, żeby to zrobić. Ja miałem tak kilka razy, że no bo ja tu jestem z Saffron Walden, więc mamy grupę facebookowa, jest Saffron Walden Residents i sobie tam pisałem, że mam pomysł na taką i taką sesję, że jestem tam zaczynającym fotografem, ale już miałem co pokazać, parę moich prac i że szukam na przykład pary takiej i takiej na jakąś tam sesję. I zazwyczaj się kilka par do mnie odzywało, więc to jest naprawdę super opcja. Jeżeli chcecie, na przykład nie chcecie tylko z Polakami tutaj współpracować, nie wiem, macie barierę językową albo macie taki pomysł po prostu na siebie, to jest pełno grup typu Polacy w Manchester, Polacy w Londynie i tak dalej. I myślę, że na takich grupach też można spokojnie pytać. Nie pamiętam, czy chyba dodawałem też na takie grupy, może już nie całkiem do portfolio, ale jakieś jeszcze jak robiłem sesję tak taniej właśnie w ramach rozbudowy jeszcze portfolio, to też mi się zdarzało i się to udawało.
Jeżeli natomiast już macie zdjęcia jakieś portretowe, powiedzmy, że chcecie iść w stronę taką, że szukacie modelek dziewczyn do zdjęć jakichś, no to Instagram jest turbo dobrą opcją. Do dzisiaj, no ja osobiście uważam, że Insta jest najlepsze do szukania takich osób. Możecie szukać sobie po hashtagach, możecie sobie wyszukiwać. Są też takie grupy właśnie na Facebooku, ale często tam wrzucają osoby linki do swoich Instagramów. Dziewczyny bardziej lub mniej profesjonalne, czy mężczyźni bardziej lub mniej profesjonalni. Jest sporo osób naprawdę, które robi to dla czystego hobby, dla fanu. Robiłem sesje z takimi osobami, które po prostu lubią sobie pójść na sesję, pojechać na sesję i są chętne, jeżeli oczywiście ma się coś fajnego do zaoferowania, prawda? Więc to jest taka druga opcja, którą mega polecam, to jest właśnie Insta i grupy typu Models in London. Podlinkuję Wam kilka tych grup, bo jest ich naprawdę mnóstwo i można sobie tam po prostu szukać, tak samo jak po hashtagach. Oczywiście znajdziecie w ten sposób też wiele osób, które będą chciały na przykład zapłaty albo chociaż zwrotu kosztów, nie wiem, za makijażystkę, za dojazd, może się tak zdarzyć, więc warto też po prostu zapytać. Czasami osoby mają już na profilu napisane, że TFP, Collabs, Open albo Paid Jobs Only, no to wtedy z góry wiadomo, że taka osoba będzie tylko chciała wykonać sesję za pieniążki. Kolejnym fajnym miejscem tutaj w UK popularnym jest Purpleport. Też wrzucę tutaj na dole pod filmem linka. Tylko to już bardziej tak, myślę, że ten portal tak, to jest w ogóle działa w formie strony internetowej. Tam sobie zakładacie konto, tam są darmowe i VIP-owskie konta. Ja tam zawsze miałem to darmowe, bo tak naprawdę nie korzystałem z tego tak dużo, bo większość tych osób, które sobie gdzieś tam szukałem na podsesję, to był właśnie zawsze Instagram. Ale wiem, że sporo osób korzysta z tego Purpleporta. Można tam znaleźć fajne modelki, są opisy, co kto robi, czym się zajmuje, modelki, tak mówię, modelki, chodzi mi również oczywiście też o modeli. Są opisy, co kto robi, czym się zajmuje, jeżeli na przykład bierze pieniążki, to jakie są stawki, bo powiem Wam też, że ogólnie uważam osobiście, że warto sobie na pewnym etapie tej naszej drogi wziąć sobie taką profesjonalną modelkę. Jeżeli na przykład chcemy robić zdjęcia, ja się zajmuję teraz w większości buduarami, nie tylko, ale jakby to jest taki mój kierunek trochę, no to warto jest sobie wziąć taką profesjonalną osobę, szczególnie jeżeli mamy na przykład pomysł na jakąś wymagającą sesję, gdzie my musimy się skupić na świetle, na ustawieniach aparatu, mamy jakiś odjechany pomysł, jak, nie wiem, z lampami, z tym, z tamtym i po prostu bardzo mocno chcemy się zaangażować w tą techniczną stronę naszą, a mniej skupić już na osobie, żeby ją na przykład ustawiać, żeby wyciągać z niej emocje i tak dalej, to wtedy jest to bardzo dobrą opcją, bo po prostu taka osoba zrobi za nas sporą część roboty i też no, fakt jest taki, że z profesjonalnymi osobami można zrobić dużo bardzo fajnych zdjęć w krótkim czasie, czyli możecie sobie przykładowo wziąć taką osobę na 2 godziny i w tym czasie zrobić 4 kompletnie inne sesje. Można zrobić jedną na dworze, jedną jakąś w studio, jedną jakąś inną i tak dalej. Bo no, z osobą, która od razu będzie wiedziała, jak pozować, gdziekolwiek ją nie postawicie i cokolwiek jej nie dacie, będzie łatwo. Więc można sobie szybko zrobić fajne zdjęcia naprawdę do portfolio, żeby pokazać. Oczywiście dobrze jest też podczas tego też czerpać, właśnie uczyć się, patrzeć, obserwować na przykład, jak osoba się ustawia, jakie ma pomysły na siebie, żeby to przełożyć później, jak będziecie pracować już z osobą, która nie umie pozować, prawda? Którą będziecie musieli kierować na przykład z jakąś klientką albo z niedoświadczoną po prostu modelką. Więc Purpleport, Instagram, facebookowe grupy, powiedziałem Wam też. I teraz bym wrócił jeszcze do właśnie tego tematu, który zacząłem na początku, czyli bardziej jak wysyłać takie zapytania o sesję, może bardziej jak je formułować. I tutaj postanowiłem sobie, że napiszę Wam taką przykładową wiadomość, właśnie jaką ja uważam, że można wysłać, jak ja tam kiedyś wysyłałem. I też nie chodzi o to, żeby w tej wiadomości od razu wysłać, jak to jest ta pierwsza wiadomość do kogoś, żeby tam wysłać litanię całą, ale żeby były podstawowe jakieś informacje, dlaczego do takiej osoby piszemy, na przykład, bo podoba mi się Twój look, pasowałby do mojej koncepcji, jaki właśnie mamy pomysł na tą sesję, żeby też być takim szczerym od początku. Jeżeli ktoś na przykład chce zrobić sesję buduarową na przykład, no to też, żeby o tym napisać, prawda, żeby nie kombinować w stylu, że no zrobimy takie, ale może tam coś byśmy, albo podczas sesji później prosić o jakieś takie rzeczy, bo to jest całkowity taki red flag, to musi być szczere na maksa od początku i ta szczerość też do nas wróci, bo jak my będziemy z ludźmi szczerzy, to ludzie też będą z nami szczerzy. Najwyżej ktoś się nie zgodzi, to też myślę, że właśnie nie ma co się obrażać. Ja miałem takie sytuacje, gdzie gdzieś tam pisałem do jakichś osób i po prostu ktoś wyświetlił tą wiadomość, albo nigdy jej nie wyświetlił, albo wyświetlił i nie odpisał. Ale ja też mam takie sytuacje, że do mnie ludzie piszą, jestem busy, gdzieś tam mi umknie ta wiadomość i później zobaczę po, nie wiem, miesiącu albo po iluś, albo nigdy nie zobaczę. Więc na przykład warto czasami wysłać wiadomość, jak ktoś tam odczyta, nie odpisze, to po kilku dniach jeszcze raz spróbować się upomnieć.
Jak ktoś znowu nas oleje, no to nas po prostu oleje. Też nie można się tam od razu nie chcą mnie, tylko idziemy dalej, prawda? Musimy iść do przodu cały czas. Może się nam również zdarzyć tak, że ktoś teraz nie odpisze, nie jest zainteresowany, ale jak będziemy właśnie rozwijać nasze portfolio, pokazywać, że jesteśmy cały czas lepszymi fotografami, to taka osoba do nas wróci. Ja miałem taki przypadek na przykład, że kilka lat temu zapytałem jedną modelkę, z którą bardzo chciałem zrobić sesję właśnie o photoshoot. No i niestety mi napisała <laughs> wtedy, że może przyjechać oczywiście, ale tam za pół dnia chyba zdjęciowego 600 funtów chciała. I ja tak, no to podziękowałem grzecznie. Oczywiście też, tak jak mówię, nie można tam się z nikim kłócić i obrażać. Powiedziałem po prostu, że no nie dysponuję teraz takim budżetem na taką sesję. I jakiś czas temu się do mnie sama ona odezwała, że czy moglibyśmy zrobić sesję na collab, nie? I sobie tak myślę, kurczę, no miło, no bo kiedyś po prostu chciała tam pieniążki, a teraz sama tam, ja akurat nie miałem czasu, ale potem znalazłem czas, nie będę wam mówił, kto to był, bo nie będę tutaj rzucał nazwiskami, więc może w waszym przypadku też się tak zdarzyć. Tak samo przypuszczam, że wam się zdarza, że no po prostu nie odpiszecie wszystkim, nie zauważycie wszystkich wiadomości. Kolejną ważną rzeczą jest oczywiście język, jakiego używamy, jak do takiej osoby piszemy. No, trzeba być profesjonalnym, ale wydaje mi się też, że fajnie jednak być trochę takim sympatycznym. Ja tam lubię minkę wysłać uśmiechniętą. Oczywiście nie jestem taki, że jakbym tam gadał od razu z jakimś tam kumplem, z którym niejedno robiłem, ale żeby było widać, czuć trochę tą naszą otwartość. W dzisiejszych czasach tak naprawdę możecie nawet sobie użyć czata GPT, żeby wam wiadomość poprawił na język taki półprofesjonalny, półfriendly. <laughs> Można bez problemu to zrobić. I kolejnym również bardzo ważnym elementem jest to, jak wy siebie pokazujecie w internecie. Chodzi mi tutaj o to, jakie informacje na wasz temat można znaleźć. Bo jeżeli ktoś ma bardzo jakby takie tajemnicze konto i na przykład ma tylko Instagrama i nie ma nawet, nie wiem, zdjęcia profilowego, tylko jakieś tam logo, to też nie do końca taka osoba wie, czego się spodziewać, kim wy jesteście, czy wy jesteście, nie wiem, mężczyzną, czy kobietą, czy wy faktycznie macie studio, albo czy gdzieś tam się zajmujecie tym czy tamtym, więc dobrze, żeby faktycznie ta wasza widoczność, jak już piszecie tak po ludziach całkiem obcych i prosicie o zdjęcia, żeby ta wasza widoczność była w tym internecie lepsza niż tylko na przykład jedno tam konto na Facebooku czy na Instagramie, że możecie pokazać stronę www, to jest wtedy super. Jest tam jakaś zakładka o mnie, można sobie zobaczyć, nie wiem, wasze zdjęcie, opis o was, można sprawdzić, że jesteście na Insta, że jesteście na Facebooku, że jesteście Właśnie na www czy na Purpleport też, że macie konto. Tam też na Purpleport, z tego co pamiętam, to ludzie, którzy z Wami współpracowali, mogą zostawiać Wam opinię, więc to też jest bardzo fajna opcja. No i też z czasem właśnie jak z jedną modelką czy z drugą będziecie współpracować, to też no, widać po tym Waszym portfolio, że już pracujecie z innymi osobami, macie jakieś tam collab wspólne, zawsze może się taka osoba też, myślę, spokojnie odezwać, na przykład, że byłaś u tej fotografki albo u tego fotografka, jak tam było, spoko było. Myślę, że nawet dziewczyny też między sobą tam rozmawiają. No bo też nie oszukujmy się, trochę chodzi o bezpieczeństwo, czasy są jakie są. Ja się wcale nie dziwię, że no jak ktoś ma przyjechać na sesję gdzieś, to chciałby wiedzieć przynajmniej takie podstawowe informacje, kim ta osoba jest. Ja też się zawsze na przykład staram numer telefonu podać, albo jak już dojdzie do sesji, w sensie no, umówimy się, że okej, robimy coś, to nagrywam głosówki, albo nawet na wideo czasami dzwonię, żebyśmy się zobaczyli przed sesją, bo to jest później całkiem, jak przynajmniej się kogoś usłyszy, a jeszcze jak się usłyszy i zobaczy, to się dużo, dużo lepiej pracuje, bo się ma jakieś takie rozeznanie, że się widziało tą osobę, tak jakby się już trochę znało, chociaż odrobinę. Więc to też bardzo polecam, żeby właśnie być takim otwartym, miłym, jak najbardziej trzeba oczywiście być uprzejmym, nie można po chamsku, nie można się obrażać, tak jak mówię, nie obrażajcie się na ludzi, jak wam nie odpiszą. To się zdarza, wam też się zdarzy nie odpisać. <laughs> I myślę, że to takie najważniejsze informacje, jeżeli o to chodzi. W pewnym momencie, i nie chodzi mi tu o jakieś, nie wiem, przechwalanie się czy coś, jak po prostu zbudujecie sobie dobre portfolio, ludzie sami zaczną się do was odzywać. Nie będzie wtedy z tym problemu. Najgorszy, ja wiem, jest ten początek taki, na samym początku jeszcze nie jest tak źle, bym powiedział, bo tak jak wspominałem, to znajomi, rodzinka i tak dalej, to też nie ma tego takiego stresu, jak się robi te sesje i no, łatwiej kogoś jest tam wyciągnąć gdzieś. Później myślę, jest ten moment, ten początek drugiego etapu, najtrudniejszy, tak bym to ujął, ale jak przebrniecie przez te pierwsze kilka sesji, to naprawdę później jest już z górki i możecie się dużo bardziej skupić już właśnie na tym, żeby robić fajne, coraz lepsze zdjęcia, a modele, modelki, rodzinki będą się same znajdywać i same się do Was odzywać. Tego Wam oczywiście jak najbardziej życzę. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten mój odcinek, trochę w nowym wydaniu, bo pracuję też nad czymś większym, ale na razie nie będę nic zdradzał, więc sobie musiałem zbudować taki bardziej setup trochę pod wideo. Jak chcecie, to mogę Wam nawet zrobić odcineczek, nagrać, jak ja sobie tutaj to urządziłem, bo to sobie urządziłem takie domowe studyjko, bo mi się nie chce czasami jeździć do studia, ze wszystkim, tylko sobie w domu lubię też coś jak leniuch nagrać. Poproszę bardzo oczywiście o komentarze, jeżeli Wam się podobało. Jeżeli na przykład ktoś z Was jest tutaj z UK i ma jeszcze inne jakieś fajne miejsca, pomysły na szukanie modelek, modeli do zdjęć, to też napiszcie, to sobie też inne osoby oczywiście przeczytają i się podzielimy wszyscy wiedzą i będzie super. Subskrypcję też poproszę, jeżeli można. I teraz mam nadzieję, że uda mi się dużo więcej dla Was materiałów znowu ponagrywać. Dzięki, trzymajcie się ciepło w to gorące lato. Hej!